Czy zastanawiałeś się nad przejściem z etatu na firmę? Jeżeli tak, to na pewno zadałeś sobie pytanie, dlaczego to takie trudne. Z tej strony Jan Brac, to jest kanał BizPlannerPL i dzisiaj opowiem Ci właśnie, co stoi za tą trudnością założenia działalności gospodarczej, a może raczej przestawienia się na inny tok myślowy. Zanim rzucisz etat i założysz własną działalność gospodarczą, musisz być świadomy tego, że wiele firm zamyka się lub bankrutuje w ciągu pierwszych lat swojej działalności gospodarczej. Dlaczego tak się dzieje? I dzisiaj podzielę się z Tobą moją opinią na ten temat. Wśród przyczyn porażek na pewno jednym z kluczowych elementów będzie uzależnienie się od jednego lub dosłownie kilku odbiorców. Szczególnie jest to ryzykowne, jeżeli przechodzisz z modelu etatu na rozliczenie B2B z własnym pracodawcą. Pamiętaj, im mniej będziesz miał odbiorców, tym bardziej jesteś uzależniony trochę od ich widzimisię. Jeżeli nie jesteś związany odpowiednio obwarowanym kontraktem z okresem wypowiedzenia, praktycznie z dnia na dzień możesz stracić swoje źródło utrzymania. Dlatego pierwsza trudność powinna zostać przez Ciebie pokonana poprzez dywersyfikację swoich odbiorców. Im więcej ich będziesz miał, tym Twój biznes będzie postawiony na mocniejszych filarach. Kolejnym grzechem przedsiębiorców jest brak kilkuletniej strategii zwiększania przychodów swojej działalności gospodarczej. Bardzo często rozpoczynamy działalność gospodarczą trochę zbyt optymistycznie. Nie planujemy kolejnych ruchów, strategii ani planu działania. Z tego względu bardzo dużo firm po okresie 2,5 roku zamyka się. Dlaczego? Odpowiedź tkwi w tym, że właśnie po tym okresie przechodzimy na wyższe składki społeczne. Dla wielu przedsiębiorców podniesienie ich kosztów o 700-800 zł względem poprzedniego miesiąca całkowicie rujnuje opłacalność ryzykownego przedsięwzięcia, jakim jest prowadzenie firmy w porównaniu na przykład do etatu. Dlatego zaplanuj start swojej działalności gospodarczej, kolejne kroki, które masz zamiar realizować w następnych latach. Ustal sobie kamienie milowe, które pozwolą Ci po pierwsze docieranie do szerszej liczby klientów, reklamowanie się w różnych kanałach, na przykład Instagram, Facebook, YouTube, własny blog i uniezależnij się od czynników, które mogą mieć wpływ na to, że Twoja działalność po prostu nie będzie rentowna. Na pewno kolejną barierą z kategorii mentalnych będzie edukacja szkolna. Od lat jesteśmy programowani, że jedynym właściwym wyjściem i drogą, którą powinniśmy obrać, jest edukacja, praca, założenie rodziny, następnie wzięcie kredytu na mieszkanie, dom na 25-30 lat. Po tym okresie prawdopodobnie przejdziesz na emeryturę, a jeżeli jesteś mężczyzną, to długo nie pożyjesz.
Czy jest to jedyne właściwe wyjście? Raczej nie. Jeżeli uświadomisz sobie, jakie cele chcesz osiągnąć w życiu, dobierzesz odpowiednie narzędzia, które Ci pomogą. Być może jednym z nich jest właśnie własna działalność gospodarcza. Kolejnym elementem, który wpływa na to, że działalność gospodarczą prowadzi się ciężko, jest zbytnie uzależnienie przychodów własnej firmy od efektu własnej pracy. Wielu przedsiębiorców staje się raczej samozatrudnionymi niż osobami, które mogą budować struktury niezależnie funkcjonujące od ich zaangażowania w pracę. Jeżeli nie wprowadzisz odpowiedniej automatyzacji pewnych procesów sprzedażowych albo kadry pracowniczej, tak na dobrą sprawę wciąż będziesz zatrudniony, natomiast u siebie. Ostatnim, moim zdaniem najważniejszym, kluczowym błędem nowych przedsiębiorców jest brak szukania przewag konkurencyjnych. Podejmujemy decyzję o założeniu działalności gospodarczej i po prostu to robimy. Jest to bardzo duży błąd. W pierwszej kolejności powinieneś pomyśleć, co Twoją usługę, towar, produkcję będzie wyróżniało na tle innych firm, które już istnieją. Jednym z narzędzi, które pozwoli Ci się znacząco wyróżnić na tle innych firm działających w Twojej branży, będą właśnie dotacje i preferencyjne pożyczki. Dlaczego? W pierwszej kolejności pozwolą Ci na wyposażenie Twojej działalności gospodarczej w nowoczesne wyposażenie, sprzęt, oprogramowanie. I właśnie dzięki temu już będziesz mógł świadczyć usługi wyższe jakościowo, albo szybciej, albo bardziej kompleksowo, a może bez niepotrzebnych przerw, które są potrzebne na bieżące naprawy wyposażenia. Dzięki temu, wchodząc na rynek, automatycznie będziesz mógł dosięgnąć do klientów, do których trafiają Twoi konkurenci. Z innej strony część dotacji preferencyjnych pożyczek pozwala sfinansować marketing. Jeżeli chcesz się odpowiednio rozpromować, powinieneś rozpatrzyć właśnie skorzystanie z tych środków. Zbyt wiele firm w Polsce wciąż otwiera się z własnych oszczędności. Biorąc pod uwagę obecne czasy, nie jest to najlepsze rozwiązanie, biorąc pod uwagę, że na własną działalność gospodarczą możesz w niektórych przypadkach dostać dofinansowanie lub preferencyjną pożyczkę między 100 a 120 kilka tysięcy złotych. Jestem ciekawy Waszych opinii, czy ciężko przechodzi się z etatu na firmę. A jeżeli tak, to dlaczego? Napiszcie mi w komentarzach. Będę wdzięczny za łapki w górę i subskrypcję mojego kanału. Im więcej takich czynności, tym więcej materiałów będę mógł dla Was przygotować i tym samym pomóc Wam przejść z etatu na firmę z otrzymanym dofinansowaniem lub preferencyjną pożyczką. To był Jan Brac, kanał BizPlanner. Do zobaczenia wkrótce.